Rosjanie uderzyli w Nju-Jork pod Donieckiem. Są ofiary. Bomby spadły na Nju-Jork pod Donieckiem. Są ofiary. Wojska rosyjskie zbombardowały miejscowość Nju-Jork w obwodzie donieckim. Jak przekazały lokalne władze, w wyniku bombardowania trzy osoby zginęły, a trzy zostały ranne. W czwartek Rosjanie zaatakowali miejscowość Nju-Jork w obwodzie donieckim na wschodzie Ukrainy. Informację o bombardowaniu miejscowości przekazał szef władz obwodowych Pawło Kyryłenko. Atak na Nju-Jork w obwodzie donieckim. Są ofiary, rosyjskie niekierowane rakiety lotnicze trafiły w przedsiębiorstwo oraz dzielnice mieszkalne. Uszkodzono zostało co najmniej dziewięć domów, ale dokładna skala strat jest jeszcze ustalana, napisał Kyryłenko na Facebooku. Jak dodał, w wyniku nalotu na Nju-Jork uszkodzone zostało co najmniej dziewięć domów, ale dokładna liczba wyburzeń jeszcze nie zostanie ustalona. Rosjanie raz po raz zabijają cywilów, toczą wojnę połączoną z eksterminacją, podkreślił we wpisie na Facebooku Kyryłenko. Jak przekazał, w wyniku ostrzału zginęły trzy osoby, a kolejne trzy zostały ranne. Wszyscy to cywile. Nju-Jork w obwodzie donieckim. Nju-Jork to osiedle typu miejskiego, które w dwa tysiące dwudziestym rok zamieszkiwało około dziesięć tysięcy mieszkańców, w większości rosyjskojęzycznych. Znajdują się w nim między innymi fabryki fenolu i naftalenu. W okresie Z S R R nazwę zmieniono na Nowhorodśkę, do historycznej powrócono w dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok.